Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Raptorem w theisleevrima, więc bez zbędnego przedłużania lecimy do filmu. No i niestety zrespiłem się w nocy. I tak biegałem, biegałem i biegałem, aż wyczułem dietę, więc tam pobiegłem. Znalazłem wtedy to ciało i wyciągnąłem z niego organy. Potem jadłem te organy, aby mieć lepszą dietę. Najadłem się wtedy do syta i uznałem, że skoro mam taki dobry początek, to pójdę na chwilę do krzaka, żeby poawczyć. Witam was już po jakichś 20 minutach kampienia w krzaku, jest dzień i mam już 20%. No więc uznałem, że ruszę w drogę na hotspota, ponieważ był bardzo blisko mnie. No kiedy byłem już na miejscu, słyszałem ryki innych raptorów. No i przez pewną chwilę nie działo się nic ciekawego. Aż w końcu spotkałem jakiegoś małego raptora, więc założyliśmy grupkę. Aż nagle usłyszeliśmy kroki. No i stało się to. Dorosły karnotaur ruszył za nami w pościg. Na szczęście nie odważył się przepłynąć rzeki. Kiedy ja przepłynąłem rzekę, tamten drugi raptor schował się w sanktuarium. No i kiedy wydawało się, że jest już bezpiecznie, zauważyłem dorosłego ceratozaura. Postarałem zachować ostrożność.
Wiedziałem, że ceratozaur gdzieś tu był. Byłem naprawdę zestresowany, ponieważ szedł w moją stronę. Postanowiłem się nie ruszać i udawać krzaka. Jednak on już widział, że tam jestem, więc uciekałem. Niestety rzucił się za mną w pościg. Więc użyłem starej dobrej metody skok przez rzekę. Niestety Cera nie odpuszczał i nadal mnie ścigał. Słyszałem jego kroki. No i przez dłuższy czas się nic nie działo. Pobiegłem do sanktuarium. No i nagle zauważyliśmy jakiegoś małego cerkę. No ale niestety ten martwy cerka mógł przyciągnąć na przykład tego karno. No i uznałem, że przetransportuję to ciało do środka sanktuarium. Potem nie działo się nic ciekawego, więc pobiegliśmy nad wodospad. No i nagle zauważyłem Herrerasaura. Nie był on sam. Niestety ping nie sprzyjał w walce.
Wtedy zastanawiałem się, czy jest sens walczyć z nimi. No i nagle stało się to, na szczęście przeżyłem. I kiedy myślałem, że jest już spokojnie, stało się to.